No właśnie, dzisiaj mam jakieś tutaj problemy z mikrofonem i dlatego to było też opóźnione, ale już zaczęło działać w pewnym momencie. Dajcie znać, czy teraz jest, jest ok. Mam nadzieję, że teraz powinno być dobrze. Tu mi pokazuje na, na zielono. Sorry, przepraszam. Raz jeszcze, więc witam Was bardzo serdecznie. Tutaj miałem jakieś małe zawirowania właśnie z dźwiękiem i chyba jak wymieniłem te baterie, to, to po prostu coś się tutaj zadziało, ale mam nadzieję, że wszystko będzie teraz już w jak najlepszym porządku. dziewiąta trzydzieści cztery się zaczął ten live, przepraszam sam za, za te cztery minuty opóźnienia. Już piłkarze Legii w drodze do Szkocji, piłkarze Legii dzisiaj udają się do Edynburga. Jutro starcie z Hibernian, starcie niezwykle ważne, starcie, starcie, które no, zdefiniuje w zasadzie tak naprawdę, czy ten początek sezonu dla Edwarda Iordanescu będzie udany, czy udany nie będzie, bo jednak ten cel numer jeden to był i jest cały czas awans do europejskich pucharów. Oczywiście przy Łazienkowskiej wszyscy liczyli na to, że Legia zagra w Lidze Europy, już jednak to obycie z Ligą Konferencji jest na tyle duże, że chciała Legia w tym roku powalczyć o, o coś więcej, o Ligę Europy. Ja uważam, że absolutnie takie perspektywy na ten awans były, natomiast no ta fatalna, naprawdę katastrofalna druga, pod warunkiem, że tam spódnica. Adams widzę, że dzisiaj w dobrej formie. Co do meczu rezerw, to mister Kimakatsu sprawdzę to i, i dam znać w, przy okazji któregoś kolejnego live'a. Natomiast no, dwumecz z Hibernian urasta naprawdę do miana spotkania lata dla Legii Warszawa i tutaj no, wczoraj nawet w Poznań Warszawa dyskutowaliśmy i z Mateuszem, i Dawidem na temat tego, że Legia co chwilę gra jakiś mecz o życie, no bo te mecze o życie, jeżeli chodzi o, o wiosnę, no to były oba, nie, trzy mecze pucharowe, trzy mecze Pucharu Polski z Jagiellonią Białystok, ten ćwierćfinałowy, później to starcie półfinałowe z Ruchem Chorzów, no i finał z Pogonią Szczecin, które determinowały, no w zasadzie to była jedyna droga do europejskich pucharów i Legia no tę drogę przeszła, awansowała. Dzisiaj jest w czwartej rundzie eliminacji Ligi Konferencji i miejsce, oczywiście Liga Konferencji, widzę, że znowu jest podnoszone, a bo grają jeszcze na tym etapie drużyny ze znacznie niżej notowanych krajów, ze słabszych lig i, i tak dalej, i tak dalej. Ja się z tym absolutnie nie do końca zgadzam, o tak powiem, bo, bo zgadzam się z tym, że choćby mistrz Polski czy, czy klub już z takim doświadczeniem europejskim jak Legia Warszawa absolutnie powinny celować w Ligę Europy, żeby jednak już grać z jeszcze lepszymi rywalami. Natomiast no, ta druga połowa meczu na Cyprze to, to zdefiniowało całkowicie tę eliminację Legii Warszawa. Oczywiście była szansa odrobić te straty przy Łazienkowskiej. Mileta Rajowicz on zmarnował tą sytuację na trzy do zera, no ale już dzisiaj nie ma sensu do tego wracać. Było o tym dużo, było o tym wszędzie i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj Legia ma pełen fokus na Hibernian, na Hibernian, które zajęło trzecie miejsce w poprzednim sezonie Ligi Szkockiej, drużyną ze znaczną stratą, no ale tam jest liga w zasadzie dwóch czy nawet trzech prędkości, ja bym <laughs> powiedział, bo jest Celtic, później są Rangersi i dopiero później cała reszta, więc y, trudno tutaj no, mówić, że jest jakakolwiek walka o mistrzostwo z, ze strony Hibernian, bo, bo to tak naprawdę to jest walka o trzecie miejsce dla tych pozostałych drużyn z ligi, z Ligi Szkockiej. Na pewno no, patrząc na wszystkich rywali, z którymi się będą mierzyły polskie drużyny, ja tutaj nie biorę pod uwagę już Lecha Poznań, bo, bo też jednak inne rozgrywki, no i, i drużyna z B też jest no, bardzo, bardzo silna i Lech ma oczywiście najtrudniejsze zadanie z tych wszystkich czterech naszych drużyn. Natomiast jeżeli chodzi o te ekipy, które grają w lidze konferencji w czwartej rundzie, no to zdecydowanie najtrudniejsze zadanie czeka Legię. Legię, no to jest po części paradoks tych eliminacji, że mimo tego, że Legia ma tak wysoki współczynnik i tak dalej, i tak dalej, to jednak gra w czwartej rundzie z najsilniejszym rywalem, no ale to jest też kwestia tego, że przegrałeś z drużyną słabszą w teorii, na papierze, słabszą, która ma mniej punktów w rankingu UEFA w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy, no i musisz ponieść tego konsekwencje, więc tak to, tak to wygląda. Poproszę, żeby ci mikrofon, ja mam mikrofon, nie wiem, słabo słychać przez ten mikrofon, bo, bo widzę, że czasami się pojawiają takie, takie komentarze. Natomiast wydaje mi się, że ten mikrofon akurat powinien zbierać całkiem, całkiem dobrze. Natomiast wracając do tego meczu z, z Hibernian. Oczekuję też tego, że Edward Iordanescu wyciągnie wnioski absolutnie po tym dwumeczu w Larnaku, że nie będzie takiej... Przerywa mikrofon, tak? Okej, no to ja może przejdę na ten komputerowy po prostu i, i będzie, e, będzie po prostu lepiej, bo tu dzisiaj coś z mikrofonem jest, jest. Czy teraz, czy teraz jest lepiej? Dajcie znać, bo może faktycznie tu jest dzisiaj kwestia jakaś, jakaś z mikrofonem. I tyle. Dobra, więc teraz mam nadzieję, że będzie, będzie lepiej. Okej, dobra, czyli coś dzisiaj tutaj muszę, muszę przy tym pogrzebać, ale dobrze, że piszecie, dobrze, że dajecie znać, to, to tutaj jesteśmy, ja dla was, wy, wy dla mnie, to jest takie, znaczy taki system naczyń połączonych. Więc jeżeli chodzi o, o tą postawę Legii w Szkocji, ja oczekuję tego naprawdę wyciągnięcia wniosków z Cypru. Oczywiście tam no, pogoda już nie będzie największym rywalem dla, dla Legii Warszawa, tylko też oczekuję takiej dojrzałości tego zespołu, dojrzałości w kontekście zarządzania dwumeczem, w kontekście tego, że pójdzie tam na absolutnie na taką, nie wiem, wymianę ciosów i, i się otworzy i e, zrobi, no naprawdę, że wróci do Warszawy z, nie wiem, dwubramkową e, porażką. E, Jeżeli chodzi e, o taką najgorszy scenariusz, to tak bym powiedział, najgorszy scenariusz dla, dla Legii Warszawa, to wydaje mi się, że maksymalnie porażka jednym golem powinna tu być. Oczywiście Legia nie powinna jechać do Szkocji, żebym tu nie został źle zrozumiany, by przegrać jednym golem i uważam, że Legia <laughs> powinna jechać do Szkocji absolutnie po to, aby wygrać, bo jednak kiedy wychodzisz z nastawieniem takim na, na zero, na zero do zera, no to, to też może być, może być zgubne. Natomiast jeżeli chodzi o, o to nastawienie Legii, to oczekuję takiej mądrości w kontekście tego, że nie wiem, strzelasz na jeden zero, jesteś w stanie się przy tej piłce utrzymać, jesteś w stanie ten mecz jakoś zabić, jesteś w stanie ten mecz no, no nim po prostu zarządzać, tak? I, i tego doświadczenia uważam, że w tym starciu, e, znaczy tego doświadczenia, bo doświadczenie Legia ma, ale takiego pomysłu, by zarządzać tym meczem lepiej, no to na Cyprze absolutnie, absolutnie zabrakło. Więc jeżeli chodzi o, o to spotkanie, no to też w kontekście dwumeczu z Larnaką jest jedna bardzo ważna wiadomość. No wraca do zdrowia i wraca do składu ten pan. Ja dzisiaj tutaj daję, daję na zdjęciu Jurgena Elitima. Natomiast jeżeli chodzi o o niego w środku pola, to wydaje mi się, że po to on wszedł na te trzydzieści minut z, z Wisłą Płock, aby właśnie mieć takie przetarcie przed tym jutrzejszym meczem z, z Hibernian. Więc obecność Jurgena Elitima, wydaje mi się, że już w tym meczu z Płockiem pokazała, że Legia zyskuje absolutnie zawodnika z gigantyczną, z gigantyczną jakością w środku pola, zawodnika kreatywnego, zawodnika, który jest w stanie rozstrzygnąć, nie powiem, że jakimś magicznym strzałem, magicznym podaniem, natomiast zawodnika, który, który piłkę potrafi przytrzymać, który też potrafi dograć ze stałego fragmentu gry, który bierze na siebie ciężar gry, który potrafi no też no, wziąć odpowiedzialność i, i wydaje mi się, że to jest słowo, słowo klucz. Jeżeli bierze Jurgen Elitim piłę na siebie, no to już mówiąc tak trochę językiem kolokwialnym, obraz znika i głos, nie wiem, no, ja tu mi pokazuję wszystko, że jest w sensie i internet jest okej i, i tak dalej, więc nie wiem, z czego to dzisiaj to wynikają te problemy, ale mam nadzieję, że to się jakoś mocno nie, nie odbija na, na jakości tej, tej transmisji. Ale wracając do Jurgena Elitima, no Jurgen Elitim, jego naprawdę olbrzymi brak było w Płocku i no bardziej było widać jego brak w, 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 na Cyprze. Tutaj jeżeli chodzi o to brak udziału w tym meczu rewanżowym z, z Larnaką, no to ja po części rozumiem Edwarda Iordanescu, no nie chciał ryzykować ewentualnego pogłębienia się urazu, natomiast w kontekście tego, że ma tą czwartą rundę bardzo, bardzo istotną, myślę, że gdyby było dwa zero, no to w okolicach tam, nie wiem, sześćdziesiątej, siedemdziesiątej minucie, jeżeli chodzi o, o jego wejście na, na boisko, no to wtedy pewnie by się pojawił, tak, żeby jeszcze gdzieś tam podkręcić to tempo. Natomiast programowa niwelacja echa zawodzi. Nie wiem w ogóle, co to znaczy, no ale dobra, będę kombinował już przy okazji kolejnych transmisji. Sorry dzisiaj za te, za te problemy. A, bo może jeszcze tu być. Dobra. I tak. Raz, dwa, trzy. Czy teraz jest, jest ok? Dajcie, dajcie znać. Sorry, bo dzisiaj no mówię tutaj trochę ten mikrofon mi to wszystko rozregulował. Natomiast Jurgen Elitim, postać niezwykle istotna postać. Ja dzisiaj zastanawiałem się i tak sobie liczyłem pewne rzeczy, jak Legia sobie radziła z, z Elitimem, a jak radziła sobie bez Jurgena Elitima.
jeżeli chodzi o, o niego, ale analizując te, te liczby i statystyki, jednak trzeba spojrzeć też na kontekst, a tym kontekstem uważam, że jest też jakość rywali w eliminacjach poprzedniego sezonu, gdzie tym takim jedynym, powiedzmy, bardzo poważnym przeciwnikiem to było Brøndby, natomiast pozostałe drużyny, no to umówmy się, poważne nie były. Juergen Elitim przecież w tamtym sezonie stracił całą tą rundę jesienną, jeżeli chodzi o europejskie puchary. Nawet chyba nie był zgłoszony z tego, co, co pamiętam. Jeżeli chodzi o Jurgena Elitima, no to w eliminacjach nie zagrał, w fazie ligowej nie zagrał, dopiero zaczął grać w fazie pucharowej. No i patrząc też na jakość tych niektórych przeciwników, nawet w fazie ligowej, nie wiem, takie Dynamo Mińsk, o którym sobie przypominam, to <laughs> ja no, uszy myłem i słyszę, słyszę dobrze, Jan Byk, to, to się bardzo cieszę. Tutaj nie wiem, no będę, będę kombinował przy tym, żeby to się wszystko zgodziło. No i wracając do Jurgena Elitima. Juergen Elitim, z Jurgenem Elitimem w składzie Legia wygrywa czterdzieści siedem procent spotkań, ale w składzie to znaczy udział w meczu, czyli co najmniej pojawił się na dwie trzy minuty. W ogóle patrząc na, na Jurgena Elitima, na to odkąd wrócił już do zdrowia i ten jego pierwszy sezon w Legii Warszawa i drugi sezon, no teraz jest sezon, sezon trzeci, to Juergen Elitim tak naprawdę ominął, kiedy był zdrowy, był w kadrze meczowej, kiedy znajdował się w kadrze meczowej, ominął tylko jeden mecz. I to był właśnie ten mecz z Larnaką przed tygodniem. Do tej pory zawsze, kiedy znajdował się w kadrze meczowej, to pojawiał się na murawie. Czy to z ławki rezerwowych, no w, w zdecydowanej większości przypadków w pierwszym składzie, ale ta jego rola w kontekście funkcjonowania całego organizmu legijnego jest niezwykle istotna. Istotna na tyle, że patrząc na, na jego liczby, nawet z meczu z Wisłą Płock, bo, bo Ekstraklasa przedstawia teraz takie bardzo szczegółowe raporty, kiedy wejdziecie sobie na ekstraklasa kropka org, klikniecie sobie w dany mecz, to, to tam są naprawdę konkretne liczby, jeżeli chodzi o, o piłkarzy. Tutaj oczywiście te aplikacje typu FlashScore, SofaScore również są ważne, natomiast Ekstraklasa ma swoje oficjalne dane i Ekstraklasa przedstawia tak: Juergen Elitim trzydzieści minut, trzydzieści pięć podań i trzydzieści minut wystarczyło Elitimowi, żeby wykonać więcej podań na przykład niż Morishita, niż Kapustka, niż Biczachczjan, niż, no tu Vinagre to wszedł akurat, niż Mileta Rajowicz, który tylko dwanaście, dwanaście podań zaliczył. No i trzydzieści podań celnych, więc ta celność jego jest naprawdę na dobrym poziomie. jedenaście z tych podań było podaniami do przodu, w tym jedno podanie kluczowe. A propos tych podań kluczowych, no to tutaj najlepszy Biczachczjan cztery, Kapustka trzy, Wszołek dwa takie zagrania, Juergen Elitim jedno podanie, ale widać było, że no takiego piłkarza o jakości Elitima no nie da się zastąpić jeden do jednego. No jeżeli chodzi o o Jurgena Elitima, no to jego te podania, powiedzmy, kluczowe, takie otwierające, to nie jest tego typu zawodnik. To jest jednak zawodnik, który wykona to podanie przed tym kluczowym. To jest zawodnik, który tą grę potrafi przyspieszyć, który potrafi grać kombinacyjnie, który potrafi grać na małej przestrzeni i dzisiaj tak wokół niego ten live się kręci, z uwagi na to, że uważam, że no właśnie to, to słowo nadzieja jest w tym momencie synonimem słowa nazwiska w zasadzie, Elitim, bo, bo na nim można naprawdę opierać swoją nadzieję i, i to, że Legia jest w stanie przywieźć naprawdę korzystny wynik ze Szkocji. Zresztą ten początek sezonu, ta rola Jurgena Elitima w systemie Edwarda Iordanescu, uważam, że też to wszystko pokazało. Natomiast jeżeli chodzi o jedenastkę na ten, na to spotkanie, no to ja tutaj skorzystałem z takiego super narzędzia, które ma portal legioniści kropka com, tam Wojtek świetnie to, to wymyślił i, i pokazuje, jak to, w sensie każdy może swoją jedenastkę skonstruować, no to moim zdaniem tu miejsca na eksperymenty, miejsca na zaskoczenia nie ma. I miałem tak naprawdę dwie zagwozdki, bo z uwagi na kontuzję Radowana Pankowa, no to wiadomo, że zagra Janek, Janek Ziółkowski, co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Drugim znakiem zapytania jest obsada pozycji numer sześć, no bo jednak jest już Damian Szymański, który no już trenuje z, z drużyną i jest, jest no, brany pod uwagę przy, przy ustaleniu składu, on już jest zgłoszony. Natomiast jeżeli chodzi o, o Rafała Augustyniaka, no to on akurat ostatnio zagrał niezły mecz. Więc w jego, w jego kontekście wydaje mi się, że to był taki też sygnał dla Edwarda Iordanescu, że jeszcze można chwilę poczekać z wprowadzaniem Szymańskiego. Gdyby Damian Szymański dostał takie przetarcie w Płocku, no ale nie dostał, bo nie znalazł się w kadrze meczowej z uwagi na to, że odbył tylko jeden trening przed tym meczem z nafciarzami, no to, to dla mnie tutaj ten znak zapytania od razu odszedł w niepamięć. Jeżeli chodzi o, o ten trzeci znak zapytania, no to trzeci znak zapytania to, to była obsada lewej obrony. I czy tutaj postawi na Rubena Vinagra, czy postawi na Arkadiusza Recę, a może i postawi na obu. I, i to była taka też myśl, która mi, mi przyświecała, czyli Ruben Vinagre wyżej, natomiast Arkadiusz Reca niżej. To postawiłem ostatecznie na jedenastkę taką, jaką tutaj widzicie, czyli w bramce Kacper Tobiasz, Paweł Wszołek, Janek Ziółkowski, Steve Kapuadi w środku obrony, Ruben Vinagre na lewej stronie. Też tym argumentem przemawiającym za Portugalczykiem jest no, umiejętność dogrywania piłki ze stałych fragmentów gry. I, i tutaj to, to te jego zejścia do środka i tak dalej, to wydaje mi się, że, że to no, w tym momencie Ruben Vinagre w mojej hierarchii gdzieś tam tych lewych obrońców jest, wyżej aniżeli Arkadiusz Reca. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że Ruben Vinagre no, notuje też bardzo często takie nieodpowiedzialne straty we własnej strefie defensywnej. Przegrywa kluczowy pojedynek, ten kluczowy pojedynek no, przegrał z przegrał w meczu z A E K-iem, gdzie padła ta bramka na, na dwa do jednego. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o Vinagra, no to, to jednak patrząc na, nawet na ten mecz w Płocku, wydaje mi się, że, że to Portugalczyk wyjdzie w pierwszym składzie kosztem Recy. Oczywiście no nie jest on w takiej formie, tak jak Szymon tutaj pisze, Vinagre od jakiegoś czasu straszna nędza. Ja się z tym zgadzam, że on no, no nie jest w takiej formie, w jakiej był, jeżeli chodzi o jesień poprzedniego sezonu, ale i tak lepszy od Recy. Tutaj ja tu z Matim Sianko akurat gramy w tej samej drużynie, jeżeli chodzi o, o Rubena Vinagra. Co do Patryka Kuna, wydaje mi się, że jednak to, że on nie gra ostatnio i, i nie dostaje w ogóle minut, no to, to jednak pokazuje jasno, że on tej, w tej hierarchii lewych obrońców jest jednak ustawiony na pozycji numer trzy, że nawet tu, tu nie było, nie wiem, jakiegoś próby gdzieś go tam przetarcia i tak dalej. Nie zakładam, żeby na tak ważny mecz wystawił Edward Iordanescu Patryka Kuna od, od początku. To, to jest oczywiste. Co do środka pola, no to tutaj tak naprawdę alternatyw większych nie ma, bo nie ma Claude'a Gonçalvesa, który jest kontuzjowany, który nawet został wykreślony teraz prawdopodobnie chwilowo na to, na to, na ten dwumecz z Hibernianem, bo jednak już do fazy ligowej zakładam, że Portugalczyk wróci. No i wtedy będzie pytanie, no ale o tym będziemy się zastanawiać, mam nadzieję, że w piątek za tydzień z samego rana, kiedy Legia już będzie po rewanżu z Hibernianem i zapewni sobie awans do fazy ligowej, kogo wtedy Edward Iordanescu wykreśli z tej układanki, natomiast na dzisiaj na to jest za wcześnie. Co do przodu, no to Biczachczjan same dla mnie absolutne, absolutne pewniaki. Jeżeli chodzi o, o Ryoję Morishitę, no widać też, że on nie jest w dobrej formie, tylko że, że patrząc, no nie wiem, na Miguela Alfarele, to po tym bardzo dobrym początku, no widać, że on zgasł, widać, że no znowu zrobił się jakiś taki chaotyczny, znowu nie pomaga drużynie tak, jak pewnie by potrafił. No, mam wrażenie, że często on gra w zasadzie pod siebie i widziałem wczoraj Piotrek Koźmiński informował o tym, że tam się pojawia jakieś zainteresowanie Miguelem Alfarelą, więc jeżeli chodzi o, o tego zawodnika, to faktycznie, jeżeli Legia sprowadzi skrzydłowego, a Legia musi sprowadzić skrzydłowego, to tak naprawdę jeżeli on odejdzie, jeżeli przyjdzie ten skrzydłowy, no to tych miejsca na skrzydle będzie, będzie już, już mało i, i wydaje mi się, że tutaj to zainteresowanie tych klubów francuskich może być prawdziwe i jest prawdą, bo Piotrek ma świetne też te źródła w innych, w innych krajach, natomiast patrząc na to, jak Edward Iordanescu lubi dmuchać na zimne i tak dalej, to do tego rewanżu z Hibernian, no to ja tu odejść jakiś się nie, nie spodziewam. Oczywiście jest cały czas, toczy się temat Janka Ziółkowskiego, ale też trzeba pamiętać, że uraz ma Radowan Pankow. Jeżeli on wróci na, na rewanż, no to być może wtedy to będzie jakiś argument, że będzie można te rozmowy z Romą jakoś przyspieszyć. Na, na razie obie strony jeszcze nie doszły do, do porozumienia na, na takim no już stopniu tych, tych szczegółów i, i tak dalej, więc tutaj jeszcze, jeszcze trudno w tym momencie wyrokować, kto z Legią zostanie, kto nie, bo jednak ta przyszłość tej kadry Legii na, na ten sezon zostanie zdefiniowana dopiero po, po tym dwumeczu z Hibernian, no bo jeżeli odpadniesz, no to tą kadrę będziesz musiał odchudzać. Jeżeli awansujesz, no to pewnie musisz kogoś sprowadzić, znaczy niezależnie od tego, czy awans- inaczej, niezależnie od tego, czy Legia awansuje, czy nie, to ja uważam, że skrzydło i dziesiątka to są jednak tematy, którymi pion sportowy Legii Warszawa musi się zająć. Natomiast jeżeli chodzi o ewentualne nawet czyszczenie tej kadry w przypadku awansu, to ja też uważam, że ono się, się powinno odbyć i, i tutaj, no nie wiem, z dwóch, trzech piłkarzy Legia będzie mogła po prostu pożegnać, no bo oni nie będą mieli więcej, większej szansy na, na grę, a jednak ten budżet płacowy będą obciążać. I, i tak to widzę, taka jest moja w tym momencie prawda futbolu o tej kadrze Legii Warszawa. I No i co? Czy coś jeszcze tutaj jest do, do dodania? Jak ściągnął dziesiątkę, to ograniczył minuty Urbańskiemu. Myślałem o tym, Mati, że faktycznie może Wojtek Urbański tych szans dostawać mniej, ale ja nie wiem, czy dzisiaj lepszym rozwiązaniem dla Wojtka Urbańskiego to nie byłoby wypożyczenie. Czy to nie jest piłkarz, który musi grać po prostu co tydzień, regularnie, zbierać te minuty, aby, aby po prostu ten zawodnik no, zaczął pokazywać pełnię potencjału, aby złapał pewność siebie, bo to, to nie jest łatwe, kiedy zawodnik, nie wiem, wchodzi raz na dwa tygodnie na dziesięć minut i ma, ma się pokazać i wycisnąć z tego, z tego maksimum. Być może trzeba mu znaleźć zawodnik, znaleźć miejsce, gdzie on będzie mógł się po prostu lepiej rozwijać i wrócić za rok gotowym do tego, by podjąć realną rywalizację o miejsce w składzie. I, i te jego występy w tym sezonie, tak jak w sparingach, chwaliłem go, dobrze o tym wiecie, bo, bo oglądacie Prawdę Futbolu, słuchacie, to, to jednak tymi meczami o stawkę ja jestem rozczarowany, bo, bo tutaj Wojtek Urbański no mnie, mnie też trochę zawodzi, ale no to często tak jest, kiedy ktoś za bardzo chce, to też no, no nie pokazuje jednak pełni tego, co, co pokazuje, co powinien pokazywać, więc tak to, tak to wygląda.
Jutro ja do Szkocji się nie wybieram, jutro zapraszam do, do studia w Polsacie Sport od godziny dziewiętnastej będzie studio, mamy transmisję meczów Jagiellonii Białystok, meczu też Legii Warszawa właśnie z Hibernian, więc tutaj serdecznie zachęcam Was, abyście jutro też się zameldowali. Jeszcze jutro rano mam pomysł na, na jeden program, więc też serdecznie zachęcam Was, żebyście wpadli. Natomiast tematyka inna aniżeli legijna, więc yy, życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, kto jeszcze nie subskrybujcie i dajcie znać w komentarzach, jaki Wy byście skład wystawili na, na Hibernian, no bo przypomnijmy, nie leci Ilja Szkurin z uwagi na problemy wizowe, nie leci Radowan Pankow z uwagi na kontuzję łydki. Tam było pytanie o Kacpra Chodynę, tak, on już miał w tamtym sezonie też problem ze, ze stopą, więc to nie jest jakiś nowy uraz, tylko to się już ciągnie za Chodyną od jakiegoś czasu. I kto jeszcze nie leci? A, no i Marcel Mendes-Dudziński, który jest po prostu niezgłoszony do, do rozgrywek. A, i Claude Gonçalves, który też zmaga się z, z tą kontuzją, no ale mówię, ja tutaj mam nadzieję, że Radowan Pankow też już będzie do dyspozycji lada chwila, więc życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.